Poprzedni filmik mi przerwano na tej gablocie. Jak tutaj jeszcze Wam pokażę takie fajną rzecz. To jest godło banku Lloyds. Tutaj hełm, nie wiem, czy widzieliście, ale go Wam nie pokażę, bo po co. Zbroję to już widzieliście z daleka. A tu chciałbym Wam pokazać, proszę, to jest moja nowa gablota. Tak, z zegarkami oczywiście jak zwykle. I na samym dole jest znalezisko z Charity. Miśnia, Misen. Kosztowało mi to pięć funtów, proszę Państwa. To jest pomiędzy dwieście a pięćset funtów, w zależności od, od, od jakości. Ale teraz jeszcze chciałem Wam pokazać jedną rzecz, która dzisiaj przyszła. I będziemy szli na zaplecze, na trzewia mojego biznesu, na miejsce, w którym tak naprawdę cała magia handlu internetowego się odbywa. To będzie już tutaj zaraz. Włączymy jakieś światło. O, żeby było ładnie i, i kosztowało mi to dużo pieniędzy, żebym od razu poczuł, że, że robię drogi film. E, dzisiaj przyszło, właśnie dzisiaj kupiłem w Charity, Wam pokażę od razu, kilka płyt. Tony Bennett, siedem funtów, wyceniłem już go. To jest jakaś przedziwna firma The Patterson's Traveling People. Kosztuje powyżej, powyżej dwudziestu funtów na internecie. E, piąteczka za Tony Mottola L P. To jest zespół The Hot Shots z podpisami. Nie mam pojęcia jeszcze, ich nie znalazłem, jeszcze nie wyceniałem, ale z podpisami są to na pewno jest dużo, dużo więcej warte. Jak bardzo mało znaczącym zespołem by nie byli. The Millionaires. Nie wiem, co to znaczy w ogóle, ale no niech będzie. Milionerzy. Francis Hardy. No tak, ładnie, ładna okładka. To jest przedziwna okładka, taka bardzo pod tytułem wow. Holly Joy. Zobaczmy, co to, zobaczmy, co z tego wyniknie. Niewycenione jeszcze. Jak kogoś z Was interesują te płyty, dajcie mi znać. Diana Ross, Mahogany, czyli Mahoń. Niech będzie. The Beatles of the Beatle Track, czyli jakieś tracki Beatlesów, których chyba nie nagrali. Honeycomb, Jimmy, Jimmy Rogers. Nie mam pojęcia kto to. Na pewno jakiś fantastyczny kolo. Oj, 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 tutaj będzie chyba cenzura. The First Clinkers. Eee, Pink Pantera, Rock and Roll. Ciekawe co to jest, sam bym posłuchał. Czajkowski. Eee, jak ktoś lubi, lubi Czajkowskiego, akurat słucham czasami. To jakaś taka składanka, wiadomo, którą e, można kupić na przykład pewnie na święta. To jest pewnie świąteczna. The Last Picture Show. To bardzo horrorowato wygląda, ale co to jest, nie, nie powiem Wam na pewno. Wild Angels, Live at the Revolution. Ciężko powiedzieć, cóż to takiego. I to tyle z dzisiejszego szybkiego, w-, szybkiej wrzutki, co tutaj mam. Tu jest jeszcze fajne pudełko, takie bardzo alpejskie. A wewnątrz alpejskiego pudełka Lego z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Pozdrawiam.